Włączam piosenkę i będzie tego.
Ty to jesteś kurwa gówno lolek, który kurwa nie zrobisz killów tyle. I teraz ja chcę kille.
Dobra, zobaczymy się. Pod koniec, że będę miał 15.
Zostaw mi fragi, debilu. A nie tylko podpierdalasz.
Nie pozwalam.
To w ogóle on podpierdala ten ammo mi. Bo ten kurwa, gdzie on widzi kurwa, że idzie do jakiejś rzeczy, to podpierdala jebany bot. Kurde.
Mnie nazywasz botem? To ja prędzej cię mogę nazwać botem, jak miałeś 0 fragów w grze.
Tak, bo kurwa... Zamknij dupę.
Chłopie, my cię kierujemy co chwilę.
Zamknij pizdę.
My ci kierujemy co chwilę. Nie masz nawet szans. No, bym cię rozwalił palcem w nie powiem.
Ja bym cię palcem w chuj rozwalił.
Nie, to by prędzej cię zabolało.
A ja bym was wszystkich rozwalił.
Ej, dobra, ja mogę dzisiaj powiedzieć, gdzie lecimy?
Nie.
Lecimy dzisiaj.
Lepki lasek.
Nie, lecimy tutaj.
Ej, gdzie No ej, i czemu, ej, gdzie w też leceć?
To gdzie lecimy? Tutaj?
Tam, no, tam chcę.
Lepki.
Okej.
Jezus.
Tylko jak stracimy koronki, to chuj.
Czemu? Czemu tam akurat, Karol?
Wiem, że mamy koronki, byśmy utrzymać ją, ale ja chcę ich fragi. Zrobić rekord killi mój.
Lepki lasek, tam możesz mieć fragów ile chcesz, a tutaj nikt nie poleci. Jeszcze jakiś lud z...
Jeśli...
nie wiem czego.
Ej, bo gdzie jakieś dzieciny?
Od razu snajpa. Pięknie. I pompa.
Od razu emeczka.
A ja szukam.
Pistolet jebany.
O nie. No. <laughs>
A ja szukam pistoletu.
Zostawcie mi fragi, chcę zrobić rekord.
Nie, a Karol, ja nie zostawiam.
Łotkaj pizdy, gruba się głupi.
Ej, może go?
Nie jestem gruby.
Ja też.
Nawet mnie nie widziałeś.
Ej, ja jestem gruby, skąd bym wiał?
Widziałem. Masz łepek Gargamy.
No, naprawdę?
To pistoleta.
Nie mam.
Wyszłeś z trailera w Transformersów.
Po pierwsze...
Twój stary napierdala w Fortnite'a.
Nie.
Nam kurwa twoją przyszłość. Podziel się z grubym.
Gadasz.
Kurde, ktoś gdzieś strzela mi tu.
Chłopie, po pierwsze, przestań przeklinać.
<laughs>
Po drugie, nie ma odcinka.
Chłopco przeklina co chwilę, bo inaczej nie umie gadać.
Nie, w ogóle.
Rozjebałem automat. No i chuj, nie będzie snajperki.
No widzisz to? Przeklina co chwilę. Jezus.
A to za... A zamknij dupy.
Ty do mnie mówisz, żebym ja się zamknął.
O! Maciek! Kurwa, każdy bo...
Ej.
Ej, gdzie moja broń? Ty kurwo!
Tutaj.
Pik! Złoty taktika z kruka.
Gdzie karolska broń? O, dzięki.
Robimy tak, robimy tak i wywalam.
Nie ta!
I robimy... No Jezus!
Gówno Jezus!
Wywaliłem sobie tego. Ty jesteś gówno.
Gówno Jezusa ci powiem. Gówno Jezusa.
A to teraz się nie odleczę.
Yeah.
Dupę.
Dasz mi tu jakąś snajpkę.
Debil.
No zaznaczyłem snajpę.
Ej, ale...
Ja mam złotą.
Spierdalaj, kłamiesz.
No nie, no patrz.
Chuj ci pokażę. No pokaż, kurwa, chodź. Ej, zobaczyć.
No dobra, patrz.
Kurwa, nie widzę. Nie, nie. Tu chodź do mnie.
Bo ślepy jesteś i tyle.
Dobra, pokaż mi.
Nie.
Pokaż. I to jest blisko zobaczyć. Czekaj, podejdę.
No złota.
Ej.
Nie ukradnę!
<laughs>
Kradniesz!
Nie ukradnę! Nie kłamię.
Wcale.
<laughs>
Pokaż!
Nie kłamię.
To pokaż, pokaż!
Nie ukradnę.
Jesteś kłamcą i tyle.
Nieprawda, nie jestem.
Idę ze snajpy sobie postrzelam.
No wcale. Wczoraj do mnie mówisz, że na tym dostałeś expa. Nawet nie dostałem żadnego expa na tym.
Karolek.
Ty pusto tu jak nie wiem, nie ma nikogo.
Dziwnie, kurwa.
No dlatego mówiłem, żeby lepiej lecieć na lepki lasek, a nie tu. Na lepkim już byśmy mieli chociaż fraga jakiegoś, a nie. Ale
Był typy
Nie, chyba flakę na
Karol wybierze zero.
uciekł.
mordzie. A my to tylko bawimy się w jaskinowców.
Nie będę się bawił w jakieś jaskinów.
Dwóch.
Jaskinów.
Pozwalam w pizdu kopalnię.
O, słyszę już strzały, no to podjeżdżam chłopów.
No są tam, są tam.
Easy.
Gdzie?
On się kurwa Lolek wyjebał kurwa od nich.
A jakby się Lolek wyjebał, to wziął jego snajpkę.
No kurde, czekaj, już wywalam tą snajpę, czekaj.
Kłamiesz, pizdu, ci nie wierzę, jak psu w dupę.
No nie, no wziąłem tego, zamiast snajpy to wziąłem aptekę. I zostawiam ją na pastwę losu.
Za kurwa zapierdalasz Wanomek.
<laughs>
Numer kup se kartę.
Czekam, kiedy ty mi kupisz.
Daj mi pieniądze.
Czemu on ma ci kupywać, ja się pytam.
Bo nie wiem, gdzie to jest. Jak coś robię.
Ja.
Kurwa, nie rób tak.
Daj mi pieniądze, to ci kupię.
I Karol później powiedz, ha, psych, it's the wrong number.
Ja też chcę, <laughs> idę do was.
Co ty namiot?
Przeszukuj, no.
Może pieniążka dostaniesz.
Chłopa słyszę?
No. No właśnie, ja też słyszę, dobra, buduję się i na górę idę.
I chuj.
Ale ty nie masz przecież.
Leży.
Loch.
Let's go.
Nie, robimy kto zrobi teraz więcej fragów w tej rundzie.
To ty...
Ale ammo już nie mam.
Ej, bo ja mam laga.
Ej, bo ja mam ping.
O, dobra, Jezus, laga miałem.
Ja się zlagałem.
Myślałem, że...
To coś pingu.
A, lag był, no.
To coś pingu. Halo.
Pingo, pingo.
Się zesrałem, myślałem, że mnie wywali.
Też myślałem.
No.
Chłopie, wszystko złote prawie.
Kłamie.
No nie kłamie.
Ale się zesrał.
To poko.
Będę siedzę na
<laughs>
No pompa złota, wszystko złote i no.
dachu.
Teraz na złoto.
Ulepszyłem się na złoto i co?
Kto chce tego?
Jakby to sobie potrzebowało ammo, to ja mam dużo.
Kolejny.
Ja
Bardzo. Ej, tu trzeba ammo do osłonienia.
Ale takiego dobrego gracza znalazłem.
Glaca. Ej, to
No gracza i co?
A do kogo ty tam strzelasz?
pokaż mi tą broń.
sam do siebie.
No chłop.
Typa zabiłem. Ej, to pokaż mi.
I na razie to ja wygrywam, bo mam dwa fragi. I pewnie nie
Ej,
O, mam pompę.
zabiję.
to pokaż mi te złote itemki.
Dobra, dwa fragi easy.
Ej, to pokaż mi te dwa zece. Pokaż mi to złoto.
Nie.
Kłamiesz. A to nie masz.
Nie kłamię.
O, tam trzech jest, widzę.
Kurde, chowam.
Nie trafiam snajpki.
Boże, pasuje. Biorę snajperkę. Co ma ammo do snajperki?
Debilu głupi.
O, chłop malowa. Ale złodziej. Większego złodzieja nie znalazłem w życiu.
Tu. To miał.
No, bawię się w ciebie.
Nie wiem, czy do co.
Ze mnie! O, dostaję w plecy.
Ej, ktoś ma jakieś ammo?
Trafię razu chłopa.
No i te gówno zabiło.
Kurde, strefa idzie.
To przestańcie mnie nazywać gównem.
Kurwa, ja spierdalam.
No ty kurwa bocie pierdolony.
Co ci nie pasuje?
Kiedy zapierdalasz?
Co robisz? Ty do mnie gadasz.
Nie. No kiedy zapierdala, w pizdu.
Chłopie, ty masz zero fragów, więc nawet się nie odzywaj.
Elo. Poczekaj, a co miałeś tam?
Bo tobie nie daję zdania nawet. Dobra, wywalam tą szarą pompę, bo nie chce mi się. Jezus. Namiot postaw się, a nie. Nareszcie.
Kurde, jestem idiotą.
Robimy tak, robimy tak, robimy tak. Tyle. Teraz mam prawie złoty lód, fioletowo-złoty lód i no.
Czemu był predatorem?
No pierdolę.
Wygląda jak predator.
Fundament. Patrzcie to. Fundament.
Je, w jaja. Dziurawy ma.
Jak ma problem Neymana? Będzie go zdyskwalifikuje się.
Dobra, widzę chłopa kolejnego. Podjazd. Siema bocie.
Ma, bo on ma loła?
On nie żyje nawet.
A co on ma? Pokaż mi. Daj mi jakieś ammo.
Fioletowo-złoty lód. Easy. Łatwy fioletowo-złoty lód. Tu, tu, tu. Ja przecież wyskoczę za okno, jak tego stracę to. Same złoto fioletowe itemy, więc
Ja mam też dobre.
zabudujemy się.
Ja mam złotego kałacha.
Patrz mój lód, patrz mój lód.
Uuu, daj mi to fioletową.
Nie!
Daj. No proszę, daj, proszę.
Nie.
A ci dam to fioletowe.
Moje.
Poczekaj, patrz. Patrz, co ci dam. Poczekaj. Zobacz.
No nie chcę tego czegoś.
Patrz na to, patrz na to. Ja ci dam trading. Jak potrzebujesz ammo jakieś? To ci dać ammo.
Nie. Nie potrzebuję.
To chce to ja w tym nie gram, kurwa, to jest gówno.
Ja mam to.
Nie, ja mam szybką.
Aby się szybciej wyjebał.
Zamknij pizdę.
Ej, kurwa, co ty w ogóle masz tu? O chuja wyrzuć. A trzeba kiedyś wyrzucić jakąś broń.
Nigdy. Aż takim debilem jak ty nie jestem. O, strzały. U Karolka.
Kardas mi jakąś strzałę.
Hejka.
Ja on zabija wszystkie.
Hejka.
O, Karol ginie, Karol ginie.
Hejka.
Jebana pizda. Snajperki mnie trafiła.
Ej. Zdychaj, panie Karol, zdychaj, panie Karol.
Co dzieje?
Karol, i tak bym cię odleczył, jak przyjdzie to wiesz.
Halo, co tu się dzieje?
Boimy wszystkich.
Bo wina robimy.
Ci matkę, ty kurwa!
<laughs>
Kasztan pierdolony. Ja mu daję po 23, mi daje snajpę w łeb kolejną.
Współczuję ci, tata.
Dobra, idę.
Współczuję.
Idę pomóc, idę.
Po co ja ci każę takim idiotą?
Podjeżdża mnie.
Ja też.
To ja mu jaja podjarzę.
Leży jeden.
Boże, ja ich w ogóle nie rozumiem.
Nice, nice.
Ci na pizdę kastrato pierdolony.
Karol leży.
Nie chcę mi się.
Leży drugi.
Wróciłem.
Gdzie ta karta jest? Tutaj, dobra. Muszę cię od tego.
Idę go leczyć.
Co Karol miał?
Ja pierdolę.
Dobra, biegnę.
Musiały kurwy spamić.
Cofać się nie będę.
Leczyć, ale chodź ze mną, po prostu leczymy go
Ale mi nie...
Karol.
we dwójkę. Szybciej będzie.
Nie mam.
Dzięki, Karol.
Bałem.
Nie ma.
Ci zabiera luta całego, wiesz?
Ej, ile wy macie lat?
Ja się Ja mam 8, a on ma 9, ja nie wiem ile.
Boże, się nie w takie coś gracie.
Okej.
Uj, szybko, szybko, szybciej, szybciej, szybciej.
Bo tak szybko dawaj.
Ja mam od Karola się nakarmiłem bronią jedną.
A chce ktoś skina?
Karol, chodź.
Chwilowo. Zostaw kurwa lód.
Masz broń.
Karol jest nie kidem. Karol jest poważny i mój tata. A reszta to kidy.
Kolka, cicho.
A ja mam tylko dwa bronie ten i mam rzeczy do lekarskie dwa. To dobry.
Kuźwa, mi to pistolet.
To gdzie jest metka moja?
To jeszcze nie przeładowałem, no.
Ale będzie wojna, Avenger, koniec gry.
No co jest?
Zdechnik.
Nie mogłem w ogóle tego.
Co za lód tam leży? Jak dużo lutu. Jacy dobrzy gracze to grają, że od razu się wywalają? Pytanie.
Nic nie ma, tutaj nic.
Mam coś.
Dziwka pierdolona się steleportowała, żeby się
Proszę, tu jest pompa dla kogoś.
Ja mam pompę dużo.
Fioletową mogę wziąć.
Mam kłada.
Okej.
Ile typów? 9 zostało u mnie.
No kurwa.
Coś strzela. Widzę go, widzę go, widzę go, widzę go.
Nie.
On chce w dupę zostać?
Kurde.
Kasper drugi skacze jak małpa jakaś.
Wow! Ale bokiem pojechałem.
Kurwa, maców już nie ma, już tego chuja zabić.
O Jezu!
Gonię za tobą.
Widzieliście? Widzieliście mnie?
Ja najwięcej fragów znowu.
Ten lata gdzieś. Nad głową gdzieś mi tu.
Ty największe gówno być.
O, mam człenia. Jednego, drugiego.
Dostał po kawie mata. Tam ma po kawie.
Dostał 86.
Ode mnie dostał snajper.
Ja tylko latam.
O, tu jest dwóch graczy.
Orera, orera.
No ja ci zaraz wypierdolę ten.
Trzech graczy.
Leży?
Ja sobie driftuję.
Przez lolka kurwa spadłem.
O, dobra, ja ginę, ja ginę, ja ginę, dobra. Fajnie.
Zajebiście.
Jej!
Jej?
Ja maców nie mam.
Ja od niego...
Dajcie kurwa macy, ja do nich nie mogę wyjść. Ja mam takiego deda, co ja bo spadłem kurwa na
Ej, Karol, lecę do ciebie, odleczysz mnie?
Ja już nie... Ła!
Karol, ja lecę do ciebie, odlecz. Karol, odlecz!
Hello, motherfucker! Nie, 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 kurwa, lecę z bloku.
Karol, ja cię odleczyłem.
No to wy...
Dam ci jeszcze matę.
Ja też potrzebuję. Nie, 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 nie.
Ja maców nie mam, idź pan w chuj kurwa.
Matca ci dam.
Ja ci dam teraz wszystko. Bo mnie ulec.
Chwila nie mam, ja spadłem kurwa z tej budowy, bo chciałem kurwa tego fraga sobie pójść i chuj.
Ui. Ej, ktoś mi pomoże, proszę.
Daj macy i mam ammo do pompy.
No zostaw mnie. No jak to się zabije za mnie tylko?
I idziemy na nich.
A jak ja mam kurde zejść?
Tylko uratowaliście, nigdy mnie, bo mnie każdy ma w dupie.
Aaaa!
Każdy ma mnie w dupie.
Głośniej Norbert.
Ale moja rodzina ma mnie w dupie.
Kurwa maców, macy, macy, macy.
Ma ktoś z was leczenie?
No
Trzeba je wychylić, bo to kurwa
Ja mam.
mam 3 T.
gówno już mam przycelowane już.
Jezu, czemu? Ktoś mnie, ej, możecie mnie uleczyć, proszę.
Nie, nie mamy tu nawet tego busa.
Ej,
Już.
jest tu gdzieś.
Przeładować.
Jest tu.
Trzeba karpia otłuszczyć.
Dobra, lecimy.
O, tu jest.
Oj.
Idę Karolowi pomóc.
I się tam podnosili się tam, ja tego powaliłem.
Jeden.
Już nie mam.
Jest, czemu zawsze ja mam tego zabicie?
White.
Dobra, tak.
Dobra, leży.
Podjeżdżam.
Dobra, let's go. Ostatni.
A nie idziemy, idziemy, pójdzie 1 na 1.
Chyba. Chłop zrobił suicide.
A idziemy później 2 na 2, proszę.
I pięknie.
Albo nie idziemy na 2 na 2. Znaczy idziemy...
Nie, dobrze było, ja 5, 4, 8.
Robimy 2 na 2.